Cześć, nazywam się Maciej Rzeczkowski i wraz z rodziną prowadzę Krainę Alpak. Hodowlą i alpakorekreacją zajmujemy się od około sześciu lat. Znajdujemy się na Dolnym Śląsku, pod Wrocławiem, konkretnie w Krakowianach, <laughs> taka malutka miejscowość. Chcemy stworzyć kanał, jakiego jeszcze chyba na polskim YouTubie nie ma. Taki typowo o hodowli i wszystkim, co związane z alpakami. Myślę, że będzie to kanał skierowany dla przyszłych hodowców lub, lub młodych, nowych, ale i osoby trochę bardziej doświadczone, myślę, że znajdą coś ciekawego dla siebie, ponieważ mamy w planach zapraszać ciekawych gości, dużo bardziej doświadczonych hodowców od nas, mądrzejszych, ale i osoby z branży alpakowej, które się zajmują różnego rodzaju przetwórstwem czy, czy usługami związanymi z alpakami. Może, może coś z weterynarzami też yy, zakombinujemy, jakieś wywiady, więc myślę, że każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. W pierwszym odcinku chcemy Wam od razu y, powiedzieć, jak zacząć, co musimy mieć, y, jak musimy się przygotować, żeby zacząć y, hodowlę alpak, y, żeby się przygotować na przyjazd pierwszych zwierząt. Więc na początku musimy sobie zadać pytanie, po co? Po co chcemy je trzymać? Czy idziemy w kierunku alpakorekreacji, czy w kierunku poprawy jakości włókna, bardziej tak w hodowlę, nastawić się na jakieś wystawy, fleece showy i takie różne tematy. No i jak już sobie zadamy to pytanie i, i będziemy wiedzieli, co nas bardzo interesuje bardziej, no to tak, jeżeli idziemy w alpako rekreację, no to szukamy zwierząt raczej na początku polecałbym przystosowanych do alpako rekreacji, bo będzie nam łatwiej, jeżeli sobie kupimy zwierzęta gotowe, niż yy, takie odsadki, czy, czy dzikusy, czy w ogóle dorosłe, dorosłe nie nauczone niczego, bo wtedy dużo, dużo pracy przed nami i można się, można się załamać momentami, bo i tak bywa często. Jeżeli sobie kupimy takie zwierzęta, które są już odczulone na dotyk, potrafią spacerować, wsiadać do auta, yy, no nie kopią właśnie, dzięki temu są odczulone, dosyć dobrze się odnajdują w obecności człowieka, to, to będzie nam dużo łatwiej niż, niż jak kupimy sobie, zaczniemy od dzikusów, tak jak zrobiliśmy to my i, i wiele innych osób, które, które znamy, no to wtedy naprawdę są takie chwile załamania, że człowiek chce z tego zrezygnować. No ale takie cięższe doświadczenia też, też dają dużo, Cięższe przeżycia dają dużo doświadczeń, więc my możemy teraz już mówić innym, jak mają zaczynać. <laughs> Dlatego tak, jeżeli chcemy iść w kierunku włókna, hodowli, w kierunku poprawy jakości włókna i nie zamierzamy przyjmować raczej żadnych gości, jeździć z nimi do placówek czy, czy z dziećmi spacerować, no to tutaj nie musimy aż tak mocno stawiać na wychowanie tych zwierząt, na odczulenie, chociaż fajnie, żeby nawet takie y, zwierzęta do, do hodowli na włókno potrafiły chociaż spacerować na kantarze, bo nawet jeżeli potrzebujemy je przeprowadzić na wagę, czy jak przyjdzie weterynarz, gdzieś je przeprowadzić, coś z nimi zrobić, to, to żeby się dało, bo, bo są niektóre takie, które w ogóle się nie chcą nauczyć spacerować na, na kantarze. Yy, no i tutaj, czy idziemy w tym, czy w tym kierunku, to musimy szukać takich hodowli, jakie nas interesują. Yy, z alpakorekreacją myślę, że nie jest ciężko teraz z kupnem zwierząt, bo jest ich dosyć sporo. Yy, tak zwanych petsów. Kwestia tylko, żeby były faktycznie dobrze wyszkolone. No i ja na początku radziłbym na pewno, znaczy na początku w ogóle współpracować raczej z hodowcami, nie z przerzutowcami, <laughs> bo, bo był taki wysyp chwilę w Polsce przerzutowców, yy, gdzie, gdzie pchali wszystko, byleby wypchnąć po prostu. Yy, jak kupicie od hodowcy, to macie pewność, że zwierzęta, no pewności nie ma nigdy, ale, ale najlepiej kupić od hodowcy, no bo zawsze was wesprze jakąś, jakąś pomocą, yy, jak jakieś pytania będziecie mieli, czegoś nie będziecie wiedzieć, a tego będzie naprawdę sporo na początku, to taki hodowca zawsze pomoże. Przynajmniej dobry, szanujący się hodowca. Dobra. Drugi punkt, warunki. Yy, ja tu będę spoglądał sobie na laptop, bo tak jak mówiłem, mam słabą pamięć, więc, więc sobie zrobiłem takie podpunkty. Musimy mieć pastwisko. Yy, Im więcej, tym lepiej. Yy, Myślę, że zależnie od jakości ziemi i, i ile z czasu w roku te zwierzęta będą spędzać na pastwisku, no to jest rozrzut jest dosyć duży, od dziesięciu sztuk na hektar do nawet dwudziestu. Jak są dobre ziemie, dobrze utrzymane pastwisko, to, to nawet może i dwadzieścia sztuk na hektar wypasiemy. Yy, no to mówię, mocno zależy od, od jakości ziemi. Druga kwestia, stajenka. No to jak już chcecie mieć alpaki, to stajenka już musi być wybudowana. Yy, ile metrów na jedną alpakę przypada? Yy, kurczę, chyba takiego z urzędu nie ma narzuconego nic, yy, z agencji. No ale fajnie, wiadomo, im większa, tym lepiej. Myślę, że tak około te trzy cztery metry kwadratowe na jedną sztukę to byłoby super, chociaż nie każdy tak ma, my też mamy dużo mniej, ale, ale jesteśmy w trakcie, no chcielibyśmy wybudować coś większego, tylko trochę nas plany po prostu trzymają. Fajnie, żeby stajenka była, słuchajcie, prześwietlona mocno, dużo świetlików, bo mimo, że jakieś tam lampy możemy pozawieszać, to jakieś światło dzienne jednak daje dużo. U nas jest troszkę przyciemno, pokażemy wam w innym filmie, jak, jak wygląda nasza stajenka. Jak jest dobrze prześwietlona, to i wam dużo bardziej ułatwia pracę, no i tym zwierzętom jest przyjemniej niż siedzieć w takiej ciemnej norze.
Yy, weterynarz, słuchajcie, to jest kwestia bardzo ważna. Przed przyjazdem pierwszych zwierząt już musicie wiedzieć, kto w okolicy się zajmie waszymi zwierzętami, yy, bo naprawdę z tym jest ciężko, z weterynarzami jest ciężko. Yy, większość weterynarzy od małych zwierząt, psów, kotków, króliczków za bardzo się tym nie chce interesować, nie, nie chcą współpracować. Wiemy to na własnej skórze, bo, bo próbowaliśmy i, i wiele osób odmawia. Yy, mają na tyle swoich tam z tych zwierząt yy, już nagranych, że, że nie muszą jeszcze się bawić w alpaki. Myślę, że weterynarze od bydła, od koni dużo prędzej. My właśnie mamy, od tego zaczynaliśmy. Mieliśmy tutaj weterynarza, który zajmował się bydłami i zaczął się interesować razem z nami alpakami. Więc weterynarza dobrze mieć już nagranego. Jak już do Was przyjadą pierwsze zwierzęta, to żeby go zaprosić, nawet jeżeli one są zdrowe, żeby zapoznał się z Wami, z Waszym stadem, yy, sprawdził sobie, no bo mówię, no nie, nie każdy się od razu zna, nie wszyscy się znają na alpakach, więc on też prawdopodobnie będzie się uczył razem z Wami. No i sprawa następna, bardzo ważna po weterynarzu, dostawca dobrego siana. Jeżeli sami nie będziecie robić siana, bo nie macie hektarów, łąk, no to, no to musicie znaleźć dostawcę dobrego siana, a z tym też jest naprawdę ciężko. I z doświadczenia wiemy, że siano w balotach często jest dużo gorsze niż to siano w kostkach. Nie zawsze, bo, bo trafia się. Mamy też takiego jednego pana, który nam bardzo fajne siano y, dostarcza w balotach. No a do tego znowu musicie mieć specjalistyczny sprzęt, no bo trzeba je mieć czym podnieść, przenieść, wywieźć, przywieźć i tak dalej, więc myślę, że, że siano w kostkach jest drożej wychodzi, na pewno wychodzi drożej w przeliczeniu na kilogramy, ale, ale łatwiej, łatwiej w obsłudze codziennej. No i słuchajcie, jak macie stajenkę, no to padoki. My mamy padoki, takie wybiegi przed stajenką. Pokażemy wam też to w następnym filmie. Albo może nawet w tym, w sumie jeszcze nie wiem, jak będą filmy wychodzić. <laughs> Takie padoki, żeby zwierzęta mogły wyjść na dwór, yy, będąc dalej zamknięte, że nie wychodzą na całe pastwisko, bo na przykład, nie wiem, jak spodziewacie się weterynarza właśnie i wypuścicie alpaki na pastwisko, to ciężko jest później je zagonić, jak jest trawa, jest ładna pogoda i nie chcą zejść, więc trzeba latać za nimi i je zaganiać. A jak macie taki padok, że one mogą sobie wyjść przed stajenkę na słoneczko czy na dwór po prostu poleżeć, a nie są wypuszczone na całość, to, to naprawdę ułatwia pracę i te padoki można sobie zrobić większe, mniejsze, to już według własnych tam upodobań z czasem. My te padoki ze cztery razy już przerabialiśmy, bo najpierw były za małe, później za duże, później to szło trochę więcej alpak, ale to naprawdę, słuchajcie, w pierwszym, czy w pierwszym roku, czy półtora roku pierwsze, może nawet dwa lata, nie pamiętam już, nie mieliśmy padoków. Jak je zrobiliśmy, to, to zmieniło się dzień a noc. Tak nam ułatwiło pracę, że ja mówię, śmieję się, że bez padoków dzisiaj bym nie prowadził hodowli na pewno. To Jest trochę śmieszne, ale naprawdę to tak ułatwia pracę, że, że w głowie się nie mieści. Dobra, następna kwestia. Fajnie jest sobie zrobić szkolenia. Szkolenia o hodowli alpak. Na początku takie podstawowe. No, myślę, że tego też w Polsce nie brakuje. Jest kilka hodowli, które całkiem fajnie te szkolenia prowadzą. My też tutaj raz u siebie prowadziliśmy, więcej nie było czasu, z, z Dawidem Goralem z Alpak Hoteli takie szkolenie o, o chowie i hodowli podstawowe dla, dla właśnie początkujących. Całkiem fajnie wypaliło. Zresztą kilka osób kupiło alpaki i mają. Jesteśmy w kontakcie, jedna pani koło nas. Pozdrawiamy Gosię. <laughs> Więc tak, takie szkolenia sobie zrobić. Druga sprawa, odwiedzanie innych hodowli. To naprawdę też dużo pomaga. Rozmowy z innymi hodowcami. Każdy ma jakiś inny pomysł, każdy ma jakieś inne zastosowanie u siebie w hodowli. Nawet my jeździmy nadal po innych hodowlach i się czegoś uczymy cały czas. Yy, więc odwiedzanie innych hodowców, rozmowy, rozmowy, rozmowy. Myślę, że to bardzo dużo pomaga. No i też możecie zobaczyć potencjalnych sprzedawców waszych przyszłych alpak. Możecie y, pooglądać, które wam się bardziej podobają, które mniej. Więc y, tak, takie, takie jeżdżenie po innych hodowlach, tylko no, najlepiej zadzwonić i zapowiedzieć, bo nie każdy codziennie na miejscu w hodowli jest, więc, więc zadzwonić, zapowiedzieć się i, i takie hodowle odwiedzać. Punkt czwarty. Rejestracja w A R I M R, czyli w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Musicie y, przez program komputerowy I R Z plus zgłosić siedzibę stada, że będziecie utrzymywać wielbłądowate. Jeżeli już utrzymujecie, no to, no to że utrzymujecie wielbłądowate. Yy, trzeba to zrobić komputerowo. Yy, jeżeli za bardzo się nie znacie na komputerach, no bo nie wszyscy się znają, to można podjechać do agencji, przynajmniej tak jest u nas we Wrocławiu. Oni na miejscu mają komputerki i, i tam pan czy pani pomoże wam przejść przez ten program. Wszystko w miarę sprawnie przechodzi. Yy, w urzędzie też, przynajmniej u nas we Wrocławiu, wszyscy są bardzo mili i pomagając, <laughs> nie ma, pomagają. Nie było z tym większych problemów, my, my to zrobiliśmy dosyć sprawnie, więc nie jest to, to żaden problem. Kwestia chipów, yy, jeszcze chwila jest takiego znaku zapytania, chociaż nie wiem, kiedy ten film wyjdzie, ale chipy będą dopiero dostępne od drugiego lutego prawdopodobnie i wtedy już będzie można każde zwierzę zaczipować i zarejestrować, że takie jest u nas w hodowli. Dziękujemy za oglądanie. Na dzisiaj to tyle. Kolejny odcinek już jest zaplanowany z bardzo ciekawym gościem, z dużym doświadczeniem, także do zobaczenia wkrótce.